I będziecie musiały mnie z tym krzesłem na lotnisko zawieźć.
I on jest właśnie Lordem Voldemortem. A dlaczego wy tu stoicie? Co wy tu robicie?
Gada, sama jesteś luźna.
<laughs> Że nie taka gęsta, tylko taka rzadka.
Normalnie.
Widzieliście, jak poczta blisko może być domu? Witam Was w ostatnim dniu naszego vloga i tutaj Mirek właśnie przyszedł do nas do apartamentu i będzie musieli się tu jakoś pomieścić i wpadł na genialny pomysł. No powiedz, gdzie będziesz spał?
Ja chyba sobie tutaj po prostu usiądę. I tak sobie myślę, że może jakbyście mi
Ale to będzie takie po szkocku, jakbym ci whisky dała na przykład do ręki.
whisky i jakaś tabletka na sen i będziecie musiały mnie z tym krzesłem na lotnisko zawieźć.
Tak.
I cygaro.
Tak, i cygaro jeszcze właśnie takie.
Cygaro.
Otworzyliśmy drzwi na oścież, bo tutaj się nie da tego wywietrzyć. Mimo tego, że na zewnątrz jest 16 stopni albo 17, to tutaj w środku jest bardzo dużno.
Teraz druga dziura. Poczekaj, no daj mi, ja ciebie da.
Ale już wychodzimy, dzisiaj będziemy robić dalszą część tej trasy, którą zaczęliśmy robić wczoraj. Niewiele nam tam zostało z tej trasy, ale...
Jak to? Co niewiele? Wszystko idziemy, powtarzamy, teraz już będziecie wiedziały.
Z tej trasy. Teraz nową trasą. To już będziemy jako przewodnicy robić, tak?
Ja będę miał teraz z komentarzem. Ja będę miał teraz z komentarzem.
Dobra, idziemy. Ponownie jesteśmy przy grobie Bobiego, ale ja później odkryłam, że jest jeszcze tutaj grób jego właściciela. Więc idziemy na grób jego właściciela, ale na tym samym cmentarzu, gdzieś z tamtej strony, jest też inspiracja do Harry'ego Pottera.
O, to idziemy.
Imię i nazwisko Lorda Voldemorta.
O, to też musimy zobaczyć. Okej.
Jak on się nazywał?
Tom Riddle.
Tom Riddle, tak.
A myślałem, że Cruz.
Podobno się właśnie autorka zainspirowała i tutaj bardzo dużo tych turystów przychodzi, żeby zobaczyć to.
Ona się zainspirowała Thomasem, tak? To mówiłaś, Thomas Riddle.
Tam, tym Thomasem, tutaj tym imieniem i nazwiskiem. Podobno tak mówią. Ale czy tak jest w rzeczywistości, to tego chyba jakby nie potwierdziła tego nigdy. Tak. Możecie znaleźć patyk dla niego. Ludzie tutaj kładą patyki właśnie. I tutaj jest grób właściciela Bobiego.
Kładą.
Słyszałeś, że to amerykańscy ci ufundowali miłośnicy Bobiego, amerykańscy.
I to!
O.
Czyli Amerykanie finansowali to.
Tak, no bo dlatego, że ta książka jest popularna na całym świecie o Bobim i ta historia tego psa. Ona obiegła cały świat.
No nie tak do końca, bo na przykład ja znałem książkę Tomek Sawyer na trasach pana samochodzika.
Nie, my nie znaliśmy. No nie było, ale to podobno w innej wersji jeszcze było o tym psie. Może jakiś film oglądaliśmy kiedyś.
Wasting this time that I borrowed, running too fast for the sun. And My eyes, they still burn for tomorrow.
Jesteśmy przy grobie Thomasa Riddla i już Wam mówię, dlaczego bardzo duże prawdopodobieństwo jest, że ona się zainspirowała tutaj do książki Harry'ego Pottera, dlatego że tutaj w pobliżu jest kawiarnia, w której ona się siadała, żeby pisać tego Harry'ego Pottera. I tam powstała pierwsza część, czyli Kamień Filozoficzny. I właśnie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zainspirowała się tutaj imieniem Thomas, czyli Tom Riddle. Chociaż zupełnie inaczej pisane, bo tam chyba jest bez jednego L na końcu, z tego co pamiętam. I on jest właśnie Lordem Voldemortem. Wychodzimy z cmentarza. Emi, pokaż, co wzięłaś. Co to jest? Gąbka do kąpieli? Wzięłaś ją, żeby się przytulać do niej?
And I'll come alive. I'm keeping up through lows and highs, and I see it.
Just keep swimming, swimming, swimming. La ra ra ra, i mi ra, la ra ra ra, i mi ra. Uhuhu. O, kobziarz, kobziarz gra.
Zatrzymaliśmy się na jedzeniu. Ja ich ciągnęłam do Włocha znowu, ale Mirek tutaj wyhaczył jakąś angielską restaurację. Właśnie tak.
Nie ma znaczenia.
I zaraz będziemy... Emi już jest strasznie głodna. Już 300 razy pytała, kiedy wrócimy do domu. W idealnym momencie zrobiła się głodna, dlatego że zaczął padać rzęsisty deszcz.
Uważaj na gąbkę.
Czyli taka pogoda, którą Magda chciała zobaczyć.
Co ty na to?
Także na jej życzenie jest. I zaraz będziemy wybierać jedzonko.
Zaskoczona jesteś? Czy nie całą?
Where did the time go?
Tutaj mamy haggis. Ja to kiedyś w ogóle odważyłam się sama zrobić w domu. W Szkocji, jak mieszkałam. A tutaj Mirek zamówił jeszcze beef pie, czyli to będzie placek taki wytrawny.
Siadajcie, Mija.
I bardzo mi się podobają te kubki, w których przynieśli nam frytki.
Emi, siadaj z drugiej strony, nie na tacie, ja ci już daję swój tacy. Proszę, Mija.
Away, holding on. How much can we both
A, no właśnie, ty lepiej.
Ja spróbuję.
Jak ci smakuje? Bo zobaczymy pierwszą reakcję na haggisa.
Ja nie pamiętam tego.
Ja ci powiem, to jest kaszankowe.
Ja pamiętam, że to było sprzedawane w jakimś takim flaku. To wygląda jak kiełbasa normalnie w sklepie, tak jak kaszanka. Tylko że to jest jakiś taki flak, ale to nie przypomina naszej takiej...
O. Ja wiem, z czego to jest. Mogę powiedzieć. To są podroby, płuca,
No podroby po prostu.
żołądki I wątróbka.
No, super. Czyli bardzo zdrowe ogólnie.
Serduszka też?
Hearts, tak. No dawaj, kochanie, spróbuj to, już nie musisz tak ładować. Uwaga, and the winner is...
No to smakuje jak haggis. Jakby nie smakuje mi jak kaszanka.
Nie?
Bo to ma inne przyprawy niż nasza kaszanka.
Tak. A tutaj dziewczyny jedzą polskie potrawy. A co jesz?
Frytki. When love is an echo,
A dlaczego wy tu stoicie? Co wy tu robicie? O co chodzi?
A my zwiedzamy Szkocję, wiesz, to jest tak fajnie, romantycznie.
Trochę pada. To ten park, to mieliśmy tam iść do niego.
Tak jest.
Wyszliśmy z restauracji i pierwsze co to musieliśmy się, ale przestało padać i jak wyszliśmy, to znowu zaczęło, więc spóźniliśmy się trochę.
Na deser.
Pogoda jest jak z szkocką kratę.
Tak, jak kilt szkocki.
you're saying when love is an echo,
Taka ciekawostka. Przed chwilą sprawdziłam w Google Maps, jaka będzie pogoda i pokazywało, że za 4 minuty będzie słońce, bez deszczu. No i jest.
No i jest. Zobaczcie, na moich okularach jeszcze jest deszcz.
4 minuty później. Nie ma deszczu, słońce wychodzi, jak widać.
Na moich okularach jest deszcz.
Idziemy dalej.
I can't hear a word you're saying. Strong message burn brighter, that makes us two fighters. And what I'm asking tonight is
Dziewczyny w końcu odnalazły swoje miejsce w Edynburgu. Jesteśmy w Dean Village, ale tego nie ma na mapie opisanego jako Dean Village, tylko jest jako, trzeba tego szukać pod Dean Bridge i tego punktu, ale to też postaram się jakoś umieścić na mapie, żebyście wiedzieli, jak tutaj trafić. Ale okoliczności przyrody piękne. No i słońce wyszło, nie? Dean. A nie mówiłam? Dan mówiłam? Nie, Dean, Dean.
floating weightless under sea, diving conscious
Emi, czy możesz się pospieszyć? Bo zaczął padać deszcz znowu. Co?
A też mi się wlewa.
Do butelki? Chodź, córeczko.
Ja, też. Bo już tyle mi się wlało.
Kotku, mamy jeszcze wodę, nie musisz łapać deszczówki.
like a dream.
Co tam jest? Najstarsza łaźnia w Edynburgu to jest.
Tak.
A nie, prywatny klub.
Prywatny, tylko się da wejść tutaj, zobacz, są buty. Tak wygląda w środku.
Okej.
Members.
Ale nie, ona jest czynna chyba, nie?
No czynna, najstarsza działająca, przecież jest otwarta.
Tylko że ona jest prywatna. O Jezu.
Drum shows.
Przepraszam, Ami.
Słuchajcie, to jest taki dziwny deszcz. Miało padać za godzinę i pada. Zgodnie z pogodą. Co prawda 25%.
One mają kaptury, chodź tutaj do.
Mirek ma parasol. Ale jest taki dziwny ten wiatr. To jest taka mrzawka cały czas. Taka luźna.
Misiu.
Nie luźna, <laughs> tylko taka...
Co ty gadasz? Sama jesteś luźna.
<laughs> Że nie taka gęsta, tylko taka rzadka mrzawka.
Normalnie leje, jest nieprzyjemnie. Weź tutaj.
Nie, no u nas ten deszcz jest taki cięższy.
Nie wypiększysz tego, proszę cię.
Nie, no jest pięknie.
Zobacz, jak tu jest zielono.
Zobacz.
To znaczy, że tu leje cały czas.
Tak.
You and me.
<laughs> Wróciło słońce. Chyba zabierzemy Mirka w to samo miejsce, w którym byliśmy wczoraj. Znaczy, chyba na pewno, jak tam dojdziemy, bo na razie zatrzymujemy się przy każdym sklepie. Widzieliśmy tutaj te słynne zawieszki na torebki Labubu. Nothing special for me. Także, no i tutaj jest sklep, w którym kiedyś kupowałam w Szkocji, River Island. Wczoraj parady, dzisiaj impreza. Dokładnie na tej scenie, którą wczoraj widziałyśmy. Przy zamku. A tutaj jest ta galeria, do której nie wchodzimy. Ale tutaj są bardzo popularne dzieła sztuki. I lody, będą też lody. Tym razem włoskie. Dzisiaj przyprowadziłyśmy tutaj Mirka i zobaczymy, jak on będzie tam wchodził.
Nie bardzo.
Im wyższy, tym gorzej. Kochani. Jesteśmy tutaj dzisiaj ponownie i nie jestem pewna, czy wczoraj widać było wyspę, która tam jest i morze. Nie jestem pewna. Pewnie zobaczę to na filmie, ale w razie czego robię jeszcze raz ten widok. Tak to wygląda. I zaczyna padać znowu.
Magda, tutaj jestem, zobacz. Tu są te podziemia, Mary King's Close. Czyli królowej Mary. Mary to była krwawa Mary, nie wiem, czy ktoś pamięta z historii. I jesteśmy na ulicy Royal Mile. O, i tam są właśnie te rusztowania. Tam się zaczyna ta przebudowa tej ulicy. Pizza Express. Mirek wybiera. Strasznie długo, on też od pół godziny nie może się zdecydować i wydaje mi się, że wybierze... Pewnie się nie może zdecydować pomiędzy margaritą a margaritą. Bardzo pyszna jest ta pizza, jedliśmy ją w Londynie. Magda jeszcze nie próbowała, ale będzie. I jak zobaczyła, jaka ta pizza jest cienka, to stwierdziła, że też będzie jadła. I dziewczyny mają tutaj super kolorowanki. Ja będę teraz rysowała coś. Co mam ci narysować, córuś? Emi?
Jednorożca ona ci...
Jednorożca mam ci narysować? Dobra, to będzie jednorożec. Magda, czy to jest jakaś technika wymyślona?
Ja pierwszy raz coś takiego tnę, więc
Jak nie chcesz, to nie musisz, tak.
To jest nóż do pizzy.
wybaczcie.
Pierwszy raz?
Pierwszy raz.
Oh my god, to się cieszę, że taki nowy experience.
Magda tutaj, słuchaj, doświadcza dużo, wielu różnych rzeczy. Pierwszy raz. I całe szczęście.
No to dobrze idzie, no proszę, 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 proszę.
O. Można się częstować.
Alisia, ja tobie daję.
Nie.
Mija tutaj już jest taka zasłuchana, a Emi już jest zmęczona.
Mija, ty chcesz?
Jemy i wracamy, tak? Wyobraźcie sobie, że Mirek wziął sobie hotel na jedną noc. No bo nie damy rady się tam zmieścić wszyscy razem. I ten hotel jest właściwie tuż przy nas. My tutaj będziemy sobie szły tuż za rogiem. I on jest u nas, w ogóle nie wiedział nawet, że bukuje ten hotel, on po prostu był. A tutaj dziewczyny wypiszą zaraz kartkę i będziemy wrzucać list do skrzynki.
We, Bobby! We, Bobby!
Dotarliśmy do domu na ostatnią noc. Dziewczyny wypisują teraz kartki do szkoły w Edynburgu, w Szkocji.
No, gdzie my jesteśmy? Co ja mam napisać?
Scotland. A tam, albo Edynburg.
No, wiem.
Pozdrowienia napisz.
Edinburgh.
Mhm.
Pozdrawiamy.
Nie, ale nie mogę tego po polsku.
Mija pisze list do pani swojej, pani wychowawczyni, a Emi co będzie? Pierw coś narysujesz, a potem my wypiszemy, a ty się podpiszesz, tak, Emi? Dobra?
Narysuję.
No i tak fajnie, w sumie ciekawie, bo mamy skrzynkę, do której się wrzuca list tuż przed drzwiami. Parę razy na nią właziłam i nie wiedziałam, po co ona jest nawet. Dziewczyny są gotowe, będziemy zaraz dawać kartki.
Nie to zasłania.
Mija, pokaż karteczkę, pokaż.
Mia będzie wysyłała taką, z takim widokiem pięknym, a Emi będzie wysyłała kartkę z psem Bobby.
A ja?
Będzie pewnie opowiadała swoim dzieciom z grupy historię Bobiego, prawda? To jest bardzo ciekawa historia.
Wezmę książkę o niej.
Idziemy wrzucić. Super, chodźcie. A w ogóle śmieszna historia, no bo zobaczcie, one są już w piżamkach, te moje dziewczyny.
A Wiki się spodoba to
I idziemy tutaj przed nasze drzwi zanieść listy, bo jest bardzo zimno. Okej.
Ja nie mogę Ja nie mogę się doczekać tego zimno, jak wrowanie mi tata na majtkach.
Ja otworzę. Uwaga. Uważaj, Emi. Nie, to nie aż tak. Tutaj.
Widzicie, jak to będzie.
Idą dziewczyny. Tutaj. No. Proszę.
Okej,
Grzesiu, proszę wkładać.
włożyłam.
Super. O, widzieliście, jak poczta blisko może być domu? Wracamy. To by było na tyle. Magda się ze mnie śmieje. Ja już też, ona już śpi na siedząco, ale jeszcze tam ostatkiem sił się do mnie uśmiecha. Dziewczyny już się kładą spać. My teraz też zaraz będziemy prysznice, maseczki i inne rzeczy tutaj się będziemy kładły do spania. Coś jeszcze, Magda, chcesz dodać? Jutro może zrobimy jakieś podsumowanie. Myślę, że też na filmach będę wrzucała jakieś tam mapki i jakieś inne rzeczy. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś to wszystko zebrać w jedną kupę, żebyście wiedzieli, którędy chodzić. Dzisiaj trochę powtórzyliśmy trasę, dlatego że Mirek, mimo tego, że był z nami tutaj w Szkocji, no nie widział tego Edynburga, więc pokazałyśmy mu to w takim telegraficznym skrócie. Ale podobało mu się. Mimo tego, że dzisiaj była taka pogoda, jak to stwierdziliśmy, jak w szkocką kratkę, jak kilt szkocki. No i na tym będziemy kończyć. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrybowaniu naszego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I śmiało zadawajcie pytania w komentarzach, jeżeli wybieracie się do Szkocji. A naprawdę polecam Szkocję i kto pyta, nie błądzi. Trzymajcie się, pa!